Co? Co robisz?
Teraz tak, bierzesz puszkę farby i idziesz pomalować samochód dyrektora. Rozumiesz to? Kochani, czterdzieści tysięcy lajków i od razu publikuję nowy film. Miłego oglądania!
Dima, szybciej, a może chcesz się spóźnić pierwszego dnia?
Mamo, idź do pracy, pójdę sam.
Sama zdecyduję, kiedy pójdę do pracy.
Mamo, jestem już w szóstej klasie, potrafię już samodzielnie chodzić.
Jaki dorosły się stał? Chcesz sam? No to idź.
Dzięki i miłego dnia.
I tobie miłego. I nie daj Boże, żebyś przyniósł złą ocenę do domu, rozumiesz?
Tak, mamo, pa. Mam nadzieję, że w tym roku mama mi nie zrobi wstydu swoimi wybrykami.
O, małolat!
Co?
Ślepy jesteś?
Yy, do mnie mówisz?
Spójrz za siebie.
Hmm, a co tam jest?
Widzisz tam kogoś?
Nie, tam nikogo nie ma.
To co rżniesz, głupa, chodź tutaj.
No jestem tu, czego chcesz?
Do której klasy chodzisz?
Ja do szóstej.
Podoba ci się?
Ale że co?
Pytam, jak ci się podoba szósta klasa.
Nie wiem, to pierwszy dzień.
A masz forsę?
Forsę? Nie, nie mam.
Co ściemniasz, mama ci nie daje forsy?
Nie, nie daję.
Wywracaj kieszenie.
Nie będę niczego wywracać.
Dima!
Natasza?
Wszystko okej?
U niego wszystko dobrze.
Wypadł stąd, ale już!
Zaraz zawołam nauczyciela!
Ale się boimy.
A ja nie rozumiem, co tutaj się dzieje?
Oj, e, nic takiego.
Dima, mogę cię poprosić?
O kurczę.
Zapamiętaj moją twarz, do zobaczenia później, frajerze.
Dima, czego oni chcieli?
Pytali mnie o plan, proszę pani.
Plan. No jasne.
Wszystko w porządku, proszę pani. Mogę iść na lekcję?
Idźcie, idźcie.
Chodźmy, Natasza.
Dima, czemu nie powiedziałeś prawdy?
Powiedziałem prawdę.
Słyszałam, że żądali pieniędzy.
Niczego nie żądali.
Myślisz, że jestem głupia?
Natasza, daj spokój.
Mówisz poważnie?
Tak.
No to siedź sobie sam.
No to usiądę. Cześć wszystkim. Cześć, Sasza. Chcesz usiąść ze mną?
Z tobą? No pewnie.
No i spoko.
O, cześć Sam, nie chcesz usiąść ze mną?
Co?
Natasza? No dobra, pewnie.
Ty zacząłeś.
Wszystko jasne.
Dima, co się stało?
Nic. Co tam u ciebie, Sasza?
U mnie spoko.
Gotowy na lekcję?
Tak, zobacz jaką dostałem książkę. No tak, fajna książka.
Pamiętnik ninja? No, taka sobie.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień
Dzień
Dzień dobry.
dobry.
dobry, pani Aleksandro.
Wszyscy gotowi do lekcji?
Tak.
Tak.
Nowy plan widzieliście?
Tak, ale nie cały.
Plan będzie ulegał zmianom i uzupełnianiu w ciągu tygodnia, dlatego proszę o większą uwagę.
Dobrze.
A teraz przejdźmy do tematu lekcji, czyli do testu.
Co? Proszę pani, ale to jest pierwsza lekcja po wakacjach!
Właśnie dlatego chcę, żebyście zrobili test, który sprawdzi wasz poziom wiedzy.
Sprawdzian.
Przez lato pewnie wszystkiego zapomnieliście.
No nie.
Kurde.
Sasza, a możesz nie przeklinać?
Przepraszam.
Wyjmujemy podwójne kartki i zaczynamy pisać.
Wspaniale, jeszcze sprawdzian. To najgłupszy pierwszy dzień szkoły, jaki mógłby być.
Powtarzam, nie będziecie w stanie ściągać. Pytania ułożyłam sama, więc nigdzie nie znajdziecie odpowiedzi.
No fajnie.
Dima, wszystko okej? Nie wyglądasz dobrze.
Wszystko w porządku, proszę pani. Po prostu martwię się sprawdzianem.
Test jest łatwy, dasz sobie radę, nie martw się.
Dobrze.
Wiesz w ogóle coś?
Nie wiem, a ty?
Kurczę, ja też nic nie wiem. Mogłem siedzieć z samym.
No to się przesiądź.
Teraz nie mogę się przesiąść.
Macie piętnaście minut, możecie zaczynać.
Dlaczego z tobą usiadłem, kurczę?
No dobra, drażliwość jest typowa tylko u roślin, tylko u zwierząt.
Co?
Proszę pani, dyrektor panią wzywa.
Czy to pilne?
Tak, powiedzieli, że to pilne.
Mam test, będę za piętnaście minut.
Powiedzieli, że to naprawdę pilne.
Dobrze, zaraz będę. Tak, dzieci, mogę na was liczyć?
O? Tak.
Proszę, nie szukajcie odpowiedzi w internecie. W końcu chodzi o waszą wiedzę, dobrze?
Tak.
Dobrze, dziękuję. Liczę na was.
Ziomki, kto chce ściągnąć?
Jakie masz pytania?
Sam, dasz mi przepisać?
Sam, nie dawaj mu niczego spisać, niech sam to sobie zrobi.
Nie wciągaj sama w naszą kłótnię. Co?
Co, małolaty, boicie się?
A wy to kto?
Wasz rząd! Rząd? Przyszliśmy przejąć skarb państwa.
Że co?
No co, mały, myślałeś, że cię nie znajdziemy?
Czego chcecie?
Przyszliśmy po przeprosiny.
Przeprosiny?
Możecie opuścić klasę, to nie są wasze zajęcia.
O, maleńka, też tu jesteś?
Nie jestem maleńka.
Odwalcie się od niej! Jak przyszliście do mnie, to gadajcie ze mną!
O, ty jesteś chyba tu najodważniejszy.
A ty co, najmądrzejszy?
Pamiętnik ninja, ło, to twoje małolat? A nie, ty już nie jesteś małolat, ty jesteś prawdziwy ninja.
To nie moje.
A co, twoje?
Nie, to Dimy. Sasza.
Wychodzi na to, że niczyje. Można to zniszczyć.
Co? Co robisz?
Czyli to jednak twoje.
Ej, ziomki, ich nauczyciel idzie.
No i dobra, macie szczęście. Do zobaczenia na przerwie. Idziemy.
Co za idiota.
A co to w ogóle za ludzie?
Nękali Dimę przed zajęciami.
A czego chcieli?
Nie wiem, Dima nie chce rozmawiać, tak, Dima?
A co mam powiedzieć? Mam cię dość.
Czego ty się więc boisz? Dlaczego milczysz?
Nikogo się nie boję, sam się tym zajmę. Nie potrzebuję twoich rad.
Tak, nie rozumiem. Co tutaj się dzieje? Wszyscy napisali swoje prace?
Pani Aleksandro, proszę nam wybaczyć. Zrobiliśmy swoje testy, ale...
Ale co, Natasza?
Natasza chce powiedzieć, że nie możemy rozwiązać pewnego problemu, więc postanowiliśmy omówić go razem.
Tak? Zastanawiam się, jakie pytanie było dla was zagadką, skoro każdy ma inne zadania. Rozumiem, teraz będziemy milczeć, tak? Okej, oddajemy pracę i teraz odpowiadamy ustnie.
Dzięki, Dima.
Znowu jestem winny?
A po kogo tu przyszli?
Widzę, że nie możecie się tam uspokoić. Dima, Natasza, do tablicy, oboje!
Wspaniale.
Świetnie.
Tak, jeszcze raz, jak brzmi pytanie?
Tworzenie się białek zachodzi...
No i gdzie zachodzi tworzenie białek?
No są takie opcje. Mitochondria, rybosomy, lizosomy...
I która odpowiedź jest dobra?
Yy, może mitochondria?
Dima, ty byłeś obecny na moich lekcjach w zeszłym roku?
No tak.
To co mają do tego mitochondria? Natasza, może znasz właściwą odpowiedź?
No może lizosomy?
Tak, rozumiem. Oboje dajecie dzienniczki na biurko. Dostajecie dzisiaj jedynki i cała klasa za zachowanie.
Kurczę.
Odbierzecie je po zajęciach. Świetny początek roku szkolnego. I tak, nie spóźnijcie się na następną lekcję.
Kurczę.
Co macie w planie?
Matematykę.
Matematyka!
Dobrze, spytam potem nauczyciela, jak się zachowywaliście. A dzienniczki pozostaną ze mną, jasne?
Dzięki, Dima. Cały dzień jest zrujnowany i to przez ciebie.
Dlaczego mnie za wszystko obwiniasz?
Bo gdybyś powiedział pani Aleksandrze o tych starszych uczniach, wszystko potoczyłoby się inaczej.
Nie chcę być sześćdziesiątą.
To jest dla ciebie kapowanie?
A jak inaczej?
Idziecie?
Nie, nie idziemy.
Tak, idziemy.
Kurczę, serio, wszyscy działają mi na nerwy. Czemu obwiniają mnie o wszystkie kłopoty, co?
No i co, zostałeś sam?
No kurczę.
No i jak rozwiążemy nasz wspólny problem?
Dlaczego czepiacie się akurat mnie?
Bo nie lubimy bezczelnych dzieciaków.
Ja bezczelny?
Chcesz, żebyśmy ci to teraz tutaj wyjaśniali?
Nie.
Więc tak, jak rozwiążemy nasze problemy?
Może po prostu sobie pójdę.
Co?
No po prostu wyjdę i tyle.
Ty chyba serio nie wiesz, w co się wpakowałeś, co?
Nie mam pieniędzy, co niby miałbym zrobić?
Odpłacisz to w inny sposób.
W jaki? Co? Po co mi to?
Teraz tak, bierzesz puszkę farby i idziesz pomalować samochód dyrektora. Rozumiesz to?
Nie zrobię tego.
A jeśli tego nie zrobisz za chwilę, będziesz do końca swoich szkolnych dni oddawał nam swoje jedzenie i spełniał nasze zachcianki.
To co?
Rozumiesz?
Powiedziałem, że nic nie będę robił.
Chłopaki, może go połamiemy?
Co?
Nie rozumiem, kogo wy tu chcecie łamać?
Pani Aleksandra.
Pytam, co wy tutaj robicie?
No, po prostu przyszliśmy pogadać z tym małolatem.
Pytasz, czy planowałeś może pomalowanie czegoś sprayem?
Nie zamierzaliśmy.
Dima, nie chcesz mi nic powiedzieć?
Nie, nie, nie chcę.
Czyli dalej milczymy, tak?
Ha?
Dima, mam tego dosyć! Czemu nie możesz powiedzieć całej prawdy?
Natasza?
Więc zabierzcie wszystkie swoje rzeczy razem z tym sprayem i jako zespół pójdziemy razem do dyrektora. Zrobimy sobie coś kreatywnego, że tak powiem.
A kim pani jest, żeby nam rozkazywać?
Słuchaj uważnie, Justinie Bieberze. Jeśli jeszcze raz zbliżysz chociaż na milimetr do moich uczniów, pożałujesz, że ze mną zadarłeś. Rozumiesz?
Proszę pani.
Jesteście wolni.
O kurcze.
Och, Dima, jak zwykle. Dlaczego nie możesz mnie posłuchać?
Sam chciałem rozwiązać ten problem.
I co, rozwiązałeś?
No nie.
No właśnie, do końca szkoły wykonywałbyś ich zlecenia.
Jak zwykle masz rację, Natasza.
No dobra, przynajmniej z matematyki dostaliśmy dobre oceny.
No to prawda.
To chodźmy.
Chodźmy, a? Kurczę.
O, małolat. Do zobaczenia. Kochani, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, piszcie komentarze, dajcie lajki i oglądajcie poprzednie filmy. Dziękuję wszystkim za oglądanie i trzymajcie się!